Och, moje kolana! Mięśnie powinny same się rzeźbić. Ale znam drogę na skróty. Nie ma to jak kobiece sposoby na jędrne ciało. I już. Teraz pora na trening języka. E, proszę ich nie skracać, tylko końcóweczki.
Nie ma problemu. Jesteś w dobrych rękach. Zrobię cię na bóstwo.
W końcu jakiś porządny fryzjer. E, e, co to za wielgachne nożyczki? Moje piękne kosmyki! Nic z nich nie zostanie!
Już. O to ci chodziło? Popatrz. Ładnie, prawda? Pa!
Hmm, w co by się tu ubrać? Aha! Ech, pusta szafa! I co tu robić? Musi mi wystarczyć szlafrok.
Co się stało?
Nigdy tego nie zrozumiesz. Nie mam się w co ubrać.
Serio? Chodź! Nie masz się w co ubrać? To co to takiego? Jest to w ogóle coś, czego nie masz?
Ech, co to takie trudne. Nie ma to jak łyk na stres. No dobra, więcej niż łyk. Tyle płynów oznacza tylko jedno.
He? O, pewnie.
Ech, oby była wolna. Całe szczęście. Co? Zapomniałam, że mam na sobie ogrodniczki. Okej, trochę więcej do ściągnięcia. Już prawie. I w dół. Świetnie, jestem cała goła. Podoba wam się moja nowa fryzura? Na bank wyszłam cudownie. Ach, tragedia! Dlaczego jestem taka brzydka? Teraz czuję się jak księżniczka. Odsłonięte ramiona mnie nie zawiodą. I jak? To jakiś żart! Lampa pierścieniowa zawsze zdaje egzamin. Udawaj, że się świetnie bawisz. O tak! Teraz jestem i spłukana, i brzydka!
Właśnie zaoszczędziłam na wizycie u stylistki. Niech tylko szybko wyschną. Oj, pilnik mi spadł. Ostrożnie, ostrożnie. Podniosę go nogami. I już. Nie mogę zepsuć manicure. Napiłabym się. Uff, paznokcie czy odwodnienie? Hmm, może jakoś się uda. Wystarczy odrobina koncentracji. Super! Zostało tylko jedno. Z której strony to złapać? Prawie mam! Jared! Woda musi zaczekać. Nie mam jak wcisnąć. Czekaj chwilę, już odbieram. Okej, siemanko. Prawie suche.
Hej!
Masz moje ulubione chipsy? Nie, muszę się powstrzymać. Ech, ale są takie pyszne. Ech. Tyle już czekałam. Życie jest za krótkie.
Eee, nie ma za co.
No nie! Wszystko się przykleiło.
Nie przejmuj się.
Później je poprawię. Śniadanie mistrzów. Kto powiedział, że dieta jest nudna? Mogę jeść to, co chcę. Umieram z głodu. Ach, jabłko to najlepsza przekąska. Ale co za dużo, to niezdrowo. Wystarczy plasterek. Prawie zero kalorii.
Obiad, panienko. Pojedyncza brukselka ze szczyptą soli.
Och, to najlepsze urodziny w moim życiu. Muszę się tym delektować. Pycha i aż dwa kęsy. Interesujące. A, a, pora spać. Dobranoc. Ale jestem głodna. Muszę coś zjeść. Wow, ale uczta! Ta dieta potrafi wzmóc apetyt. Tęskniłam za wami, węglowodany. I do buzi! Natychmiast! No co, głodna jestem? Pizza! Ile tu sera? Teraz deser. I karmel! Hmm. O, więcej nie zmieszczę. Od jutra dieta.
Mówi się, że nowa fryzura to nowa ja. Wszyscy mi będą zazdrościć. Nie mogę się doczekać. Tak! Ach, jak to niewygodnie. Ach, ale się wyspałam. I do tego pochwalę się dziś włosami. He? Co tu umarło? O, mama mnie zabije. Całe życie pod górkę.
Znów zapomniałem się spakować. Pożyczysz długopis?
Jasne. Proszę.
Dzięki. Yy, kartkę też masz?
Sprawdzę.
Wow, dzięki. A jakieś picie? Pojemna ta torebka.
Wszędzie go szukałam.
Dziwne.
Wiem, że tu jesteś.
Co jest?
Czuję ją. Zaplątała się w inne rzeczy.
Dziękuję. Jared, zapraszam. Eee, ja?
Hej!
Tutaj? Chyba nic się nie stanie. Ua!
Uratowałam mu tyłek.
Gdzie jest Jared?
Nie wiem.
Wow, ale to pięknie!
Znacie te codzienne problemy dziewczyn? Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi. Niech też się pośmieją. A te widzieliście? Subskrybujcie nasz kanał, jeśli macie ochotę na więcej.